Dzień dobry, co panowie robią?
Co?
A tu jest zakaz ruchu, nie dotyczy tylko pojazdów budowy.
Wjeżdżamy na budowę.
Tutaj?
No.
A to dobrze.
No zaniepokoił się pan, co?
To ja po... Słucham?
Zaniepokoił się pan?
Bardzo, tak. Ja od Zbyszka Stonogi jestem.
Zbyszek Stonoga?
Tak.
To to jest?
A nie wie pan? A, to niedługo prezydent kraju.
Prezydent?
Tak.
Ale teraz będzie w wyborach?
No będzie, będzie. Musi być.
A to ja bym za niego zagłosował. Nie miałem tego tego.
Tak? E, niech sam sobie na Facebooku wpisze Zbigniew Stonoga, to na pewno pan go pozna. Dobry chłopak, ro, robi porządek w kraju. Z policji...
Oni wszyscy, wszyscy robią porządek.
Z, mili, mi, z milicją, ze strażą różną robią porządki, tak. Ja poczekam, postoję, zobaczę.
Przed, przed wyborami to wszyscy robią porządek.
No i panowie jadą sobie grzecznie.
Przestraszyłeś ich, kurwa, i uciekli. Miały zrobić porządek, kurwa, samochodami. Kurwa. Już, kurwa, nie będą spisywać.
No tu jest, tutaj nie można wjeżdżać, bo jest zakaz, proszę bardzo, nie dotyczy pojazdów budowy.
No ale... <clears throat> To nie, nie, to nie samochody pojazdy, to...
Tak. O i pod prąd jeszcze panowie jadą, bardzo niegrzecznie, niekulturalnie.
Narobiłem,
Nie dają dobrego przykładu.
narobiłem, narobiłem w tym, pory pojechały.
Tak. I bardzo dobrze.
<clears throat> Ale miały, wszystkie te samochody miały spisać i nic.
Po to... No, po to, po to tu jestem, bardzo dobrze.
No.
Dobra robota.